Hejka kochani, tutaj Oliwka z kanału Cookie Mint. Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, w którym będę czytała Wasze akcje, jakieś różne śmieszne historie i przypały ze szkoły, które podsyłaliście mi właśnie na Instagramie w DM-sach. Na tej aplikacji nazywam się jak coś cookiemint, więc jeśli mnie nie obserwujecie, no to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Powybierałam tutaj takie najciekawsze, niektóre są naprawdę mocne. Ja przy okazji będę również opowiadała jakieś swoje, bo no też kilka mam, już na stówę nie wszystkich pamiętam, nie wszystkie pamiętam, no ale kilka się znajdzie, więc na samym początku zacznę od uwagi, którą ktoś mi przesłał, ale to nie jest taka standardowa uwaga, a potem opowiem swoją taką akcję, której już chyba do końca życia nie zapomnę. Więc najpierw historia widza. W piątek 23 października w czasie trwania 7 godziny lekcyjnej omówiona wcześniej grupa uczniów klasy 8A opuściła zajęcia wychowania fizycznego. Na razie jest normalnie. W tym czasie przeszła na drugie... Domofon. Dobra, już nie ma domofonu. W tym czasie przeszła na drugie piętro budynku szkolnego i weszła do sali numer 32, gdzie odbywała się lekcja religii klasy 7b. W pracowni wystrzelili dwa zestawy konfetti, w ogóle co? Jeden dekielek od opakowania trafił panią, i tutaj nie będę podawała nazwiska, no bo RODO, panią Jolantę, jakąś nauczycielkę, w klatkę piersiową, mimo innych zamiarów, o jakich wspominali uczniowie, wyglądało to na napaść na nauczyciela, czyli urzędnika państwowego. To brzmi mega mocno i ostro. Zgodnie z zasadami oceniania zachowania w naszej szkole uczniowie otrzymali po 100 punktów karnych i w konsekwencji obniżone sprawowanie. Taka uwaga wpisana do dziennika wiąże się z udzieleniem upomnienia przez wychowawcę klasy, tam jakieś konsekwencje, więc nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło. Ta historia akurat jest anonimowa, pod niektórymi są podpisy, a pod niektórymi nie, więc ja tutaj nie będę wszystkiego zdradzać. Nie mam pojęcia, jaki cel miało wystrzelenie tego konfetti, ale to jest ogólnie jedna z takich najbardziej niespotykanych, dziwnych i śmiesznych uwag, jaką widziałam. Nadawałaby się może do takich filmików kompilacji jakichś dziwnych i śmiesznych uwag. No a teraz moja historia, która powinna być dla Was przestrogą. Naprawdę uczcie się na cudzych błędach, a mianowicie rok temu, no prawie rok temu, niecały rok temu, 1 września, czyli w rozpoczęcie roku szkolnego, byłam umówiona z taką swoją koleżanką i jeszcze z jej koleżanką na pójście razem właśnie na rozpoczęcie. One miały podejść pod mój dom i miałyśmy sobie razem potem się udać do szkoły.
Bo akurat mieszkamy w okolicy. I wszystko było super, spotkałyśmy się i w ogóle taki, wiecie, vibe, pójście do nowej szkoły, ja się cieszyłam, miałam super nastawienie, bo już i tak wcześniej poznałam klasę, wiedziałam, że będzie fajnie. No i wszystko było super, sobie razem szłyśmy, miałyśmy mega humory, byłyśmy fajnie nastawione, aż w końcu dotarłyśmy pod naszą szkołę. No i wiadomo, że w dzisiejszych czasach trzeba nosić maseczki. Wiadomo, że nie wszędzie, teraz na przykład na dworze nie trzeba, wtedy chyba też nie, wtedy też nie trzeba było, ale za to trzeba było nosić właśnie na jakichś takich zgrupowaniach i w szkole, więc no na rozpoczęciu był obowiązek zakrycia ust i nosa. I ja chciałam wyciągnąć z torebki, bo sobie wzięłam taką torebkę, bagietkę, wiecie, małą, maseczkę. I otwieram i mam takie... Halo, <laughs> nieśmieszne, gdzie jest moja maseczka? I ja patrzę, przekładam wszystko w tej torebeczce i jej nie ma. I tak byłyśmy już lekko spóźnione na to rozpoczęcie i ja miałam takie... Dobra, bez paniki. Ja mam obok szkoły sklepy, restauracje, byłyśmy we trójkę, więc było lepiej i miałyśmy takie ups, no co teraz? Oczywiście dziewczyny mnie nie zostawiły, mimo tego, że mówiłam, że jak coś to mogą pójść, sobie jakoś poradzę, no ale na szczęście nie poszły. Chodziłyśmy po tych restauracjach, czy ktoś chce nam w ogóle sprzedać jakąś maseczkę i wszędzie mieli tylko swoją albo taką wielorazową i ja miałam takie... No cóż, rozpoczęcie trwało w najlepsze oczywiście. No i ja dzwonię do rodziców, że halo, ej, bo ja nie mam maseczki, <laughs> co mam zrobić? No bo bez maseczki po prostu bym nie mogła wejść. No i mój tata po prostu ruszył mi na ratunek i ja się z nim umówiłam, że będę czekała przy bramie do mojej szkoły, ale stwierdziłam, że ja przejdę przed tą bramę, żeby po prostu jak najszybciej go złapać, ale się okazało, że mój tata, nie wiem, jakoś trafił pod tą szkołę inną drogą i on czekał pod tą bramą, a ja byłam za bramą i go nie widziałam. No i właśnie w ten sposób minęło nam całe rozpoczęcie roku szkolnego, jeśli chodzi o tą taką oficjalną część. Dziewczyny, jak już mój tata podjeżdżał, jak już było wiadomo, że podjedzie, to poszły, żeby potem mi napisać, gdzie idziemy, do jakiej sali i tak dalej. A ja wtedy jeszcze nie nosiłam soczewek i jak podeszłam, bo to rozpoczęcie było na dworze, to nie miałam pojęcia, która klasa jest moja, bo wszyscy wyglądali dla mnie z daleka tak samo, bo ja no z daleka nie widzę twarzy ludzi i w ogóle. Jeszcze wszyscy na galowo i ja miałam takie, <laughs> no cóż, więc wzięłam telefon, poszłam na bok i czekałam na wiadomość. I nagle tak widzę, że moja klasa mi tak macha Oliwka, Oliwka i w ogóle i tam do nich poszłam. I poszłam idealnie w momencie, jak już wszyscy rozchodzili się do sal, więc razem ze wszystkimi trafiłam do swojej sali, potem już było fajnie, no ale taka oficjalna część się niecało ominęła, no i w sumie cóż, więc pamiętajcie, żeby nie zapominać maseczek. No a teraz lecimy dalej do historii. Tutaj mam screeny, więc muszę zjechać na dół. Super, dobra. Okej, muszę... O, mam.
Hej, ja mam taką jedną historyjkę, a więc teraz skończyłam 8 klasę i z klasą siedzieliśmy na WOS-ie, a że WOS był z dyrektorem, to nam pozwolił korzystać z telefonów. Mieliśmy głośnik i stwierdziliśmy, że pójdziemy całą klasą do pana od matmy, a że on nazywa się Sławomir, to puściliśmy z głośnika Miłość, miłość w Zakopanem i jak szliśmy do niego, to obok w sali siedziała pani od polskiego i zaczęła się śmiać, a jak podeszliśmy do pana od matmy, to on powiedział, że nie ma czasu na tańczenie, a my zaczęliśmy się śmiać. Historia taka dość ciekawa. W sumie no to śmiesznie, że tak dobraliście piosenkę pod imię nauczyciela, ale jak powiedział, że nie ma czasu na tańczenie, no to trochę smutno. Kolejna historia, teraz już jest taka dłuższa. Historia miała miejsce, jak chodziłam do podstawówki, do 8 klasy. Zaczynałam lekcję tak zwaną zerówką, to znaczy zaczynałam o 7:15. Nienawidzę zerówek. Ja tak od siebie tutaj to mówię. Przy wejściu do szkoły czekały na mnie moje przyjaciółki i powiedziały mi, że mamy dzisiaj odwołane lekcje, bo w szkole nie działa prąd. Jak to usłyszałam, to mega się ucieszyłam i od razu chciałam wyjść ze szkoły razem z nimi, ale one powiedziały, że muszą jeszcze pójść do pokoju nauczycielskiego. Nie wiem, po co miałyby tam iść, ale byłam wtedy zaspana i o tym nie myślałam. Stwierdziłam, że wtedy się z nimi pożegnam i będę wracać sama, bo i tak jechałyśmy innymi autobusami. Jak wychodziłam już poza bramę do szkoły, to usłyszałam, jak mnie wołają, więc do nich wróciłam, a po tym, jak do nich podeszłam, powiedziały mi, że to był żart na Prima Aprilis. A ja tego dnia totalnie zapomniałam o tym, że jest 1 kwietnia, Amelka. Muszę Wam powiedzieć, że historia naprawdę niezła. Całe szczęście, że cię z powrotem zawołały. Ale ja miałam coś podobnego, ponieważ chyba w jakiejś 7 klasie, na pewno już dobre kilka lat temu, jak przychodziłam do szkoły, to w jakiś tam dzień zaczynałam basenem. Nie przepadałam za tym basenem. No i dziewczyny ode mnie z klasy się ze mną przywitały i mi powiedziały coś w stylu, że Oliwka, Oliwka, zobaczyłyśmy na tablicy zastępstw, że nie ma dzisiaj basenu. Że wiecie, jest odwołany, nie? No czasami tak było, więc no załapałam, że fajnie, super, ja się ucieszyłam, no bo średnio przepadam za basenem. I ja miałam takie, Boże, no fajnie, fajnie. I nagle, prima aprilis! I teoretycznie to jest taki żarcik, wiecie, drobny, ale tak, jak ja wtedy nie chciałam iść na ten basen, a musiałam, to już nie było śmieszne. I też tego dnia nie myślałam w ogóle o tym, że jest prima aprilis, więc jak widać, nie jestem jedyna i niektórzy też o tym nie pamiętają. Dobra. Kolejna historia. Pani z fizyki zapowiedziała ustne pytanie i mieliśmy na naukę cały tydzień, a ja standardowo zaczęłam uczyć się dzień przed. No, standardzik. Uznałam, że i tak nic mi z tego nie wyjdzie, więc dostanę jedynkę. Jeszcze jak się obudziłam rano, to się chciałam douczyć, ale nic z tego nie było, więc ja stres level hard, bałam się, że będę mieć jedynkę, a od tej oceny zależała ocena śródroczna. No to już nieciekawie.
I nagle mój mądry łeb <laughs> wymyślił to. Na lekcji fizyki połączę się z koleżanką przez Messengera i będziemy sobie podpowiadać, ale uznałam, że muszę być jeszcze bardziej sprytna, ponieważ moja pani kazała zakrywać oczy podczas odpowiedzi. Widziałam kiedyś na TikToku, że ktoś mówi, że właśnie nauczyciele każą zamykać oczy przy odpowiadaniu. Nie mam pojęcia, co to ma być. I teraz dalsza historia. I wymyśliłam to. Gadałam z moją koleżanką na słuchawkach bezprzewodowych z telefonu, a na laptopie miałam lekcję, więc gdy pani mnie pytała, to ja zakrywałam oczy, tak jak trzeba było, no tutaj wiecie. I koleżanka mi na słuchawce dyktowała definicję. Ale jeszcze przed pytaniem uznałam, że tą słuchawkę będzie widać, więc założyłam na głowę kaptur. I takim oto sposobem dostałam z odpowiedzi 5. Muszę powiedzieć, że pomysł naprawdę dobry, ryzykowny, bo jakby się jakaś słuchawka wypadła czy coś, no mógłby być problem. Ale cieszę się, że się udało. Może dla kogoś to jest jakaś inspiracja, chociaż jak jest zdalne, to jest jakieś ryzyko. Dziwię się w sumie, że mogłeś być tak w kapturze. Nie wiem w sumie, czy u mnie by można... Chociaż nie, niektórzy byli. Raczej w szkole kaptur by nie przeszedł, ale na zdalnych nie było jakichś problemów. Z tego tak mi się przypomina, jak raz na jakiś czas były kamerki. No i teraz się tutaj już pogubiłam w tym, co ja czytałam, a czego ja nie czytałam. O, mam. Dobra, sytuacja czwarta, albo tutaj ktoś mi napisał kilka sytuacji, ja wybrałam akurat tą ostatnią. Na biologii jeden chłopak myślał, że ma wyciszony mikrofon i ogólnie pani pytała kilka osób, żeby coś przeczytały, a oni nie słuchali i czytali nie to, co trzeba. Nagle ten chłopak powiedział coś w stylu, co wy głupi jesteście? I pisał przeprosiny do dyrektorki. No to się domyślam, że się nie wyciszył chyba, o to tutaj chodziło. Więc muszę wam powiedzieć, że ja miałam u siebie w klasie sytuację troszeczkę inną, ale też z niewyciszeniem się, już tutaj nie <laughs> będę jej może do końca opowiadać z takimi jakimiś szczegółami, ale wyglądało to tak, że miałam pewną lekcję. Ogólnie to jest lekcja nauczyciel, który uczy tego przedmiotu, opowiada z taką pasją, ja po prostu go mogłam słuchać i słuchać, naprawdę, już akurat teraz mi się skończył. No ale był i naprawdę na stacjonarnych na przykład opowiadał z takim zaangażowaniem i z taką po prostu jakąś weną, że naprawdę, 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 ciągle mówię naprawdę, jeśli się działo, to się takich wykładów miło słuchało. No na zdalnych wiadomo, że różnie było z tym, czy ktoś słuchał, czy nie. No i jedna osoba się nie wyciszyła i powiedziała, bo tam z kimś rozmawiała, ej, czekaj, bo muszę wyciszyć dziada od tego przedmiotu, więc... Potem ten pan powiedział, słucham? I on nie wiem, czy nie usłyszał do końca, co ta osoba powiedziała, czy po prostu już stwierdził, że no, przemilczymy, to ogólnie nauczyciel super, więc to trochę szkoda, no ale takie historie się zdarzają, nawet na TikToku były różne szoty z tym, jak ludzie na lekcjach się nie wyciszali, więc takie rzeczy się zdarzają. Ja teraz się zastanawiam, czy kiedyś miałam coś podobnego, na pewno nie z takim jakimś tekstem o nauczycielu, ale ogólnie z wyciszeniem się. I w sumie chyba jeszcze mi się tak nie zdarzyło, ale kiedyś Miałam informatykę na 7 i miałam tą informatykę na taką wczesną godzinę, że na zdalnych mi się nie chciało wstawać, więc leżałam w łóżku. I no, słuchałam co prawda, bo u mnie informatyka wygląda tak, że pan tłumaczył, jaki program mamy napisać, potem trzeba było mu go odsyłać w ciągu tam tygodnia. No więc ja słuchałam. Ale no, była taka wczesna godzina, że aż z tego mojego zainspirowania i zainteresowania informatyką zasnęłam. I na całe szczęście nie miałam włączonej kamerki przypadkowo, ani się nie odciszyłam. Ale ja sobie tak leżę, leżę i nagle wstaję, bo dostaję 500 wiadomości. Oliwka, Oliwka, wyłącz się z lekcji, wyłącz się z lekcji, wyłącz się z lekcji. I pan od informatyki też miał włączoną kamerkę na taki swój kawałek twarzy i siedział tak. I się patrzał tak w kamerkę. A ja wstałam i to zobaczyłam i od razu wyłączyłam. Ale u mnie były niezłe historie z dzwonieniem, żeby w ogóle wstać na lekcję. To się jeszcze mi dzwoniłyśmy. Dzwonieniem, żeby wyjść z lekcji, jak ktoś nie wyszedł, więc no, bywało różnie. Ale jak widać, zdalne są po prostu kopalnią jakichś różnych dziwnych historii. Czy ja tutaj jeszcze coś mam? Bo ja tę historię zauważyłam, że czytam nie po kolei. I wydaje mi się, że tak, jest to już wszystko. Ja Wam muszę powiedzieć, że jestem pewna, że w ciągu swojego całego życia na pewno miałam jeszcze jakieś takie historie, ale już nie wszystkie pamiętam, ale dobrze, że Wy pamiętacie. Tych historii na pewno w DM-sach jest jeszcze więcej, bo ja ten odcinek nagrywam po krótkim czasie od tego, jak Wam zadałam pytanie o tę historię, więc może, jeśli Wam się spodoba, to kiedyś będzie część druga, to zależy od tego, ile będzie wyświetleń i łapek w górę, no bo muszę wiedzieć, że ten odcinek Wam się podoba. Jeśli macie Wy jeszcze jakieś ciekawe swoje historie, akcje, przypały, to piszcie w komentarzach, bo to również może być fajna kopalnia jakichś ciekawych właśnie historyjek. No i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach oraz na moim Instagramie cookiemintity, a także TikToku cookiemint.pl. Pa, pa!
Nobody else, nobody else.